Siema, w dzisiejszym odcinku wbiję sobie pięćdziesiąt pięć tysięcy pucharków. Tutaj wbiłem sobie ogólnie, żeby osiągnąć pięćdziesiąt pięć tysięcy, wbiłem sobie osiem postaci na dziewięćset i tak to jakieś osiemset, siedemset sobie wbiłem. Więc tutaj sobie zagramy na kicie, żeby łatwo po prostu zagrać sobie tą gierkę. Chociaż jak gram tym kitem, to szczególnie trafiam samych typów czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy, więc te pucharki w sobie nie mają znaczenia, ale aktualnie są boty, więc to można jakoś ugrać, jakbym kapił, ale tutaj nie o to chodzi, żebym kapił. Tutaj przez kapienie pięćdziesiąt pięć tysięcy to słabo. Ale tak się szczerze, jak wbiję pięćdziesiąt tysięcy, to zamierzałem wbić pięćdziesiąt pięć tysięcy i potem sześćdziesiąt tysięcy. Ale tak po prostu teraz jest dzisiaj, tu i teraz nadszedł moment, kiedy dobiję pięćdziesiąt pięć tysięcy pucharków. Więc tutaj muszę skoczyć na tego typka. Nice, nice. O, czy on utnie? Dobra. Dobra, nice, nice. Dajcie mi tutaj przejść. Zabiję go. Nice, nice, nice. Nice, S. Ale szybka gierka. Także mamy to. pięćdziesiąt tysięcy pucharków. Zagrałem sobie jeszcze jedną gierkę, żeby bić jeszcze więcej tych pucharków i no, kolejny odcinek będzie pewnie z pięćdziesiąt sześć tysięcy. No i właśnie teraz są te typki, co są po prostu dobre i zobaczymy, jak na nich mi pójdzie. A jak gram też kitem i kitem na siódmym levelu można naprawdę mega mało zrobić. Po prostu jest mega ciężko mi się gra kitem, bo kit mega słabo gra się i jak się nie ma odpowiedniego levelu i na solo, to jest tak mega słabo. Na solo mega ciężko się gra kitem akurat. Mam ten gadżet, gdzie w karton się zamieniam i mogę szybko coś zrobić. Także nice. Tutaj sobie skoczymy na tego typka. Dobra, oczywiście nie trafiłem. Nie wiem, czy specjalnie to zrobiłem. Tutaj sobie skoczę. O nie, nie, nie. Robię sobie tak. Dobra, spokojnie. Skaczę na niego. Raz, dwa. Dobrze. W karton zdążę, zdążę, zdążę. U, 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 dobra. Mogę na niego skoczyć. Skacz, skoczyłem? Nie, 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 nie. Dobrze, dobrze, dobrze jest. Nice! Jest! Dobrze. Teraz muszę jakoś to zrobić. Tylko pytanie, gdzie jest ten teammate? Nice! Raz. Nie, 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 nie.
Nie! Nie! Dobrze. Tutaj trzeba o tak walnąć. Ja się wam pokażę. O nie, nie! Ale zwaliłem. Nie! Jaki bezsens, dobra. No i plus sześć, pasa druga. W ogóle pokażę wam. No i mamy pięćdziesiąt pięć tysięcy czternaście. Dajsik. W ogóle pokażę wam coś, patrzcie na to. Tutaj mieliśmy plus siedem, plus dziesięć i patrzcie, tutaj niestety miałem porażkę. Tradycyjnie, bo no, nie wiem, dlaczego to akurat przegrałem. Patrzcie na te gierki. Tutaj miałem Medina siedemset dwadzieścia siedem i patrzcie, ile razy wygraliśmy. Plus trzynaście, plus trzynaście, plus trzynaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziewięć, osiem. Patrzcie, ja sobie grałem Mendy z sześćset pięćdziesiąt dwa do jakichś siedemset dwadzieścia siedem i moim zdaniem to jest mega fajne. A więc wbiję pięćdziesiąt pięć tysięcy, kolejny odcinek będzie, jak wbiję pięćdziesiąt sześć tysięcy. Dobra, trzymajcie się, cześć.